O kurwa, Magellan z nami jest. Hi, what's up? How you doing? Cześć Magellan, co u ciebie słychać? A nic, kurwa, nudzi mi się, bo nigdzie nie jeździmy, ani nic, kurwa, wiesz, nuda jak chuj. A co to za młody mężczyzna obok ciebie tam siedzi? Który, o ten? To Irek, podoba ci się? No, jakbym tylko miał swoje młode ciało, waliłbym go, ażby mi się, kurwa, bateria wyładowała. Ale nie martw się, Magellan, ja cię będę, ja cię będę podpinał, to nie, nie wyczerpiesz się. No to dobra, dawaj, ściskaj mi ten kabelek w dupę, bo, bo, a, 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 jebać mi się go chce. A, a, mogę twoją nogę na chwilę? A, a, a. Kurwa, Magellan, tylko nie spuść się. A, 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 a. Calculating route. <laughs> Magellan! Spuściłeś mi się na spodnie. No co ty, Piotruś, no przepraszam cię, kurwa, no na Irka miałem, ale wiesz. Patrz, jak się wstydzi, jaki młody mężczyzna.
Z kim ja się zadaję?
Kurwa, dawaj mi go tu, dawaj jak go... A, a, ła, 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 ła. Zrób mi loda, zrób mi loda. You have arrived. <laughs> Dobre, Magellan.